Cześć, ja jestem Kuba, a to jest pierwszy odcinek z serii Lamienie w Call of Duty. I ze mną, jak zawsze przy zaczynaniu nowych serii, jest Sebastian.
Siema.
No. Wiesz co, Seba, tutaj usiądź, żeby było cię słychać. No, już oczywiście przy przywitaniu musiałem zginąć. Usiądź tu. Y, musiałem oczywiście zginąć, ale dobra. Oczywiście, y, jak sądzicie po tytule, jestem w to słaby i dlatego seria nazywa się Lamienie w Call of Duty. A. Ha! A, fajnie. <laughs> Nie zabiłem kogoś. <laughs> Jestem mordercą. No Seba, mów coś. Mm. Daj mi pochodzić. Nie! No ale mów coś normalnie, przecież nagrywasz ze mną.
Kurwa, daj mi pochodzić.
Nie.
Czemu?
Aaa.
Ej, ci zieloni to są twoi?
Tak.
Aha, spoko.
<laughs>
Ale ty...
Seba gra ogólnie tylko w singla u siebie, więc... A, helikopter! No, super. Aha, to stąd mnie zabił gostek. Ogólnie Seba gra tylko w Call of Duty singla, ja ogólnie gram w to. Może będzie kiedyś multik, yy, single. Tam ktoś był, czy mi się wydaje? O, podniosę sobie jakąś broń. <laughs> Ale zabity przez siebie? Aha, nie, to gostek pewnie się tak nazywa.
Siebie.
<laughs> Fajna nazwa. I potem jest zabity przez siebie. No!
Ale ci... Z helikoptera.
Helikopter! Brawo, Seba. Po prostu good, nie? Wyjdź z pokoju, jak odbierzesz.
Halo?
<laughs> I Seba poszedł gadać przez fona.
Ja jestem u Kuby.
Ja jestem u Kuby.
Mogę?
<laughs> Tata do niego dzwoni.
Okej, nara. Znaczy, no ja jestem u Kuby. Jest.
Wow, ale mi dobrze poszło. Ej, snajper! Nie, to nie snajper. Ale ktoś tam mnie zabił. Myślałem, że ten, ten gosek, co był obok mnie, mnie zabił. Aaa, biegnę, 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 biegnę!
No, nara.
Oj, zabił mnie. Ej, teraz... No, Seba, ej, teraz było takie coś, że kurde, oni z, z tamtej drużyny, kurde, przebiegają obok mnie, ich było z pięciu, nie? Z trzech zabiłem, nie? I mnie w ogóle nie widzieli, nie?
Mogę pochodzić?
No nie, no potem pochodzisz. Nie na nagraniu, Seba.
No ja będę. No właśnie na nagraniu.
Ale, ale ty nie umiesz w to grać, ty grasz w singla. Kurde, ktoś mnie strzelił.
A w ogóle wygrywamy czy przegrywamy? Opozycją przegrywamy i to ciężko. Kurde, kto we mnie strzela? Muszę się ogarnąć. Mm. Dobra. Zabił mnie oczywiście. Ej, żal. Nawet go nie widziałem.
Idź za tym.
Okej. Ha, odegrałem mu się. A ty co się kładziesz? I niektórzy takie coś, nie? Że jestem na przykład jakieś pięć metrów od niego, nie? Od gostka i gostek się kładzie, nie? I potem taki poker face. A z, z tego mnie zabił z helikoptera.
No.
A, tam nawalamy. Myślałem, że to... No, epicko.
<laughs> Gran, granat ogłuszający.
Gdzie? No.
Wejdź po drabinie, a nie tej kurde.
To jest... Ich! Trzeba rozwalić. Kurde. To teraz ty sobie trzeba pochodź. Po prostu drugi telefon. Masz słuchawki i gadaj. Halo?
Nareszcie. Dobra, idziemy. O kurwa, no kto mnie napierdala? No.
Jestem, już cię zabili?
Co za host?
No już cię zabił, dobra, teraz ja.
Dobra, no nie.
No odejdź, Seba! No Seba!
Kuźwa.
<laughs> Czy ty musisz... No to, to jest twój idioto!
Brawo.
<laughs> Jakiś z ciebie idiota. Oj, to będzie długi odcinek. <laughs> Ile razy cię zabili? U, ale jestem dobry. Ile zabiłeś osób? Ile zabiłeś osób? Snajper głupi. Ile zabiłeś osób, Seba?
Zabity przez siebie.
Zero?
Nie? Jakichś kilku?
Zabiłeś kogoś?
No.
Ha, zobaczę na nagraniu, jak, jak kłamiesz. Jej. A tam do mnie strzelają. Pewnie tam jest jakiś gość. Nie, nie ma. Ja, jak z helikopteru to się wkurzę. A nie, snajper. Dobra. A nie, to nie snajper. Tam ktoś jest.
Plus dziesięć.
A dziesięć punktów. I nawet nie lamie aż tak bardzo. No bo trochę to oczywiście, że lamie, ale... Aha.
Zabity.
Ej, ich tam było, kurde, z pięciu!
Kill.
Połączenie serwera złe, no nie! O Boże. I co teraz? Dobra, to wychodzimy z gry. Znaczy z serwera. Lagi, lagi. No co ja robię? Powrót. Do jakiegoś, do jakiejś gry dołączymy. Znowu nowej. Do, do Killhouse'a nie? Do, do tej samej pójdziemy, bo może mi się coś popsuło. No dobra, to dołączamy. Yy, co byś Seba powiedział od siebie? Co? Co? Co Seba od siebie powiesz?
Nie mam co mówić, bo ciągle chodzisz.
I zabijam ludzi.
Super. Jestem zajebisty w Call of, ale w single player.
No właśnie. A to jest co innego. O, M P pięć było. Nie wiem, co mi się przed chwilą popsuło. Nie, tak się nie da. Z noża mnie zabił. Też umiem noża.
Bzdo.
<laughs> Ojej, swojego bym zabił z noża.
Zabity. Zabity przez zdo.
Chyba sto.
Zdy.
Aha, bo mi się zresetowały staty do kitu.
Mogę wejść na rower.
Co?
Mogę.
Fajnie.
Kurde, F-ki lecą.
Ale tam, mi nic nie zrobią.
Samolot. Mogą.
Chyba nasze, ale nie wiem. O, porażka!
Nie.
<laughs>
Kto? My?
No my przegraliśmy. Znaczy nasz ten. Ej, Polak, Polak, Emek! <laughs> Napisał o kur. <laughs> Ech. Teraz czekamy. Jeszcze jeden meczyk, nie?
A mogę pochodzić potem? Ty, znaczy teraz w tym meczyku.
No to jak będzie ktoś miał cztery tysiące punktów.
Kto będzie miał cztery?
Albo my, albo oni, to sobie pochodzisz.
Aha.
Teraz im pokażę, bo teraz będzie od nowa, to będzie od zera, to będzie lepiej. Bo jak ja doszłem, to już było jakieś, nie wiem, bo przegrywaliśmy dwoma tysiącami. Do, do pozycji, wybrany slot. Mecz zacznie się za... O, dobra, już się zaczął. Jest. Na razie jest remis, ale już pewnie niedługo. O, nawet dużo osób. Ja nienawidzę, jak są takie duże mapy, nie? I dwie, trzy osoby w każdym teamie, nie? To jest bez sensu.
Ej, y, zrób, żeby wyjebał samochód. Nie ten, nie ten.
Nie da się. Który ten?
No.
W silnik lepiej wal.
<laughs>
Żal. Ten se granata porwał. Aha, spoko. Dobra. Ja tak zabijam so, w swoich single player.
No, ale z- przez to ten... Od, od nowa misję przechodzisz i takie coś...
Nie.
Y, z, ostrzał swoich je, jest nie ten.
Nietolerowany.
No, nietolerowany.
Ale, ale nie, nie zawsze tak jest.
Hmm.
W takiej jednej misji, misji można.
O, ten dope, którego dużo razy zabiłem, jest ze mną.
Aha.
Fajnie. No, jestem na aucie.
Super. Masz się czym podniecać.
Jeszcze nikogo nie zabiłem. No bez jaj. Nikogo nie zabiłem, a jestem trzeci od końca. Powinienem być ostatni.
O kurde. Strzał.
Lups.
Teraz se stąd zejdź.
Po co?
Kurde. O.
Kto to był?
Tutaj był kos jakiś.
I czemu on miał trzy zgony, a ja... A czemu? Aha, dobra, już wszystko kapuje.
Ty masz jeden.
O, snajpa. Kurde!
Żal. Że nacisnął F i już.
Głupi snajper! A ja jeszcze nie mam odblokowanej snajpy. Ej, nawet przegrywamy już, ja.
Nie masz odblokowanej snajperki.
Była snajpa?
Tak.
Nie, to nie jest snajpa chyba. <gasps> Snajpa, idę snajpić.
<laughs> Snajpa, idę snajpić.
Będę snajperzyć, fuck yeah.
Fuck yeah.
<laughs> Ale się posnajperzyłem.
Kurwa. Dawaj, dawaj.
A to nie ja, <laughs> idiota. To był killcam.
Dawaj, dawaj.
Tam powinna być moja snajpa. Do góry.
Kill come to be. Gdzieś położyłeś.
No kurde! Ej, nie, bo ten snajper tu cały czas ten jest.
Żal.
To ja tu już nie będę chodził.
To go, to go zabij.
No, dobra.
Teraz go zabij. Pójdź tam i go zabij.
Z nożyka. Tylko gdzie on jest? Jak ja byłem tu, to gdzieś tam? No znowu on! Jaki snajper głupi!
O, ktoś ma pistolet. Aha, a ty se na skróty?
No po co biec?
No, on, ta, on tam jest.
Głupi snajper.
Już go, już go widziałeś. Więc on jest tam.
Ha, mama K.
Ham, ham, okej.
A kaka.
Ale snajper. Yy, kamper. <laughs> Że też tam nie spojrzałem. A, to jest Sebiego, a ja mu odpuściłem.
To ci napier...
O, zabiłem go.
O, super.
<laughs>
<laughs> Kurde. Wow.
Ale snajper mnie jakiś zabił.
Szukaj takie ty. Ty. Y.
No. Jakie ty?
No.
Ej, przegrywamy, ale tylko dwiema punktami. Bo o nich jest ten głupi snajper.
Nie, po prostu se... Bo, bo on, bo on y, ma jedno miejsce i tam ciągle siedzi. To jest twój.
A, to mój, sorry.
Kurde.
<laughs> Dopiero potem się skapłem, nie?
No bo nie było widać tego napisu.
Ej, sprint mi się popsuł. A to mój. <laughs> Dziwne, moje konto nazywa się Minecraft Kuba, nie? A, a tutaj tej w koda.
To jest koło...
W końcu. A, granat! No super.
To ty?
No, ten co dednął to był ja.
Wow.
Ej, wygrywamy dzięki mnie!
To, to był ja.
<laughs> To był ja.
Kto tak napierdala?
To chyba będzie najdłuższy odcinek na moim kanale jak na razie. Jak na razie. Bo ja chcę zrobić na, na